A co jeśli cechy, które przez całe życie uważałaś za swój charakter, są tak naprawdę skutkiem C P T S D? C P T S D to kompleksowe P T S D, efekt długotrwałej przemocy, chaosu albo emocjonalnego zaniedbania. I właśnie dlatego jego objawy często wyglądają jak trudny charakter, a nie jak rany po traumie. Po pierwsze, ciągłe napięcie. Nie umiesz się wyluzować, nawet w bezpiecznych sytuacjach. Mówisz, taka już jestem. A to może być ukryta hiperczujność, mózg w trybie zawsze gotowym na zagrożenie. Po drugie, perfekcjonizm. Na zewnątrz wygląda jak ambicja i pracowitość, ale w środku to mechanizm przetrwania. Jeśli nie będę idealna, ktoś mnie skrytykuje, odrzuci albo przestanie kochać. Po trzecie, unikanie konfliktów za wszelką cenę. Wydaje ci się, że jesteś pokojowa, ale tak naprawdę twój mózg nauczył się, że kłótnia równa się zagrożenie, więc wolisz milczeć niż ryzykować konfrontacją. Po czwarte, emocjonalne odrętwienie. Mówisz o sobie, że jesteś mało wylewna, ale tak naprawdę twoja psychika blokuje uczucia, żebyś nie musiała czuć wszystkiego naraz. Napisz w komentarzu, ile z tych punktów widzisz u siebie. A jeśli chcesz lepiej rozumieć swoją psychikę, zasubskrybuj Analizę Umysłu.